Czy to będzie dobry książkowy dzień? Mam nadzieję, że będzie dobry dla wszystkich, którzy mają dzieci, którym zdarza się uderzyć, opluć, popchnąć, rąbnąć kogoś w złości. To jest książka dla nich i też zdecydowanie jest to książka dla dzieci, które bywają w takich sytuacjach zamrożone, wycofane, nie wiedzą, co zrobić, kiedy ktoś inny je atakuje. Myślę, że jest to książka dla wieku dwa, trzy, cztery, pięć, sześć lat. Oczywiście z dwulatkiem będzie się zupełnie inaczej rozmawiało na temat tych przykładów niż ze starszym dzieckiem, ale myślę, że można przekazać taką informację dla świata. Bicie stop. To jest seria Porozmawiaj ze mną. Bardzo mi zależało na takim powrocie do podstawowej komunikacji. A ilustracje, które mam wrażenie bardzo pomagają dzieciom zrozumieć te wszystkie właśnie przykłady, zrobiła Natalia Berlik, wydawnictwo Zielona Sowa. Bardzo Wam dziękuję za to, że zdecydowaliście się wydać Bicie Stop. No i jak seria, to seria! Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży. To jest też podcast, tak samo jak podcast nie tylko dla mam, mhm, gdzie rozmawiamy sobie po prostu o wychowawczych dylematach, więc Bicie Stop jak najbardziej podchodzi pod takie dylematy. Już trochę zajawiłam, dla kogo jest ta książka. Bardzo się starałam, żeby pokazać tutaj dzieciom, że ich emocje są w porządku. Każdy ma prawo się zdenerwować, sfrustrować, nie lubi czekać na swoją kolej, ma prawo zazdrościć. To wszystko jest okej, natomiast zachowanie, które za tym idzie, nie jest okej, nie jest, no ogólnie mówiąc dużymi słowami, akceptowane społecznie i to też tutaj w książce pokazuję. W tym kontekście, że jeżeli jesteś dzieckiem, które bije i tak wyraża swoje emocje ciągle, to inne dzieci po pierwsze mają prawo się bronić przed tym, co robisz, a po drugie szybko zdecydują o tym, czy chcą obok ciebie przebywać, czy chcą się z tobą bawić. Myślę, że to jest dosyć prosty, a istotny komunikat. Jakie sytuacje tu znajdziemy? Oczywiście kłótnie o zabawkę, zazdrość o zabawkę i czekanie na swoją kolej. Staram się tutaj podpowiedzieć dziecku, które wyrywa innemu zabawkę albo bije i chce zabrać zabawkę, co zrobić, żeby właśnie nie bić, żeby to było bicie stop. I pokazuję też sytuację odwrotnie. Jak powinno reagować dziecku, któremu ktoś zabiera zabawkę, no a nie chciałoby reagować biciem, co powiedzieć, co zrobić. Bardzo mi zależy na tym, żeby dzieci nauczyły się w konkretnych sytuacjach prosić o pomoc dorosłego. Mam wrażenie, poszło to trochę za daleko, jeśli chodzi o oczekiwanie samodzielności ze strony dwu, trzylatków, które absolutnie nie muszą wiedzieć, jak sobie poradzić w takiej sytuacji. To, co warto umieć, to poprosić, jeżeli czujesz się zagrożony, jeżeli nie wiesz, co robić, poprosić o pomoc dorosłego. Masz do tego prawo, a dorosły powinien umieć ci pomóc.
Oczywiście jest tutaj czekanie na swoją kolej, to jest najgorsze. Co zrobić wtedy? No bo tak, czekam, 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 szybko się poirytowałem, no i znowu mam ochotę komuś coś wyrwać, zabrać, uderzyć. Co zrobić? Dostają tu dzieci narzędzia, żeby, no właśnie, nie bić. O, tutaj a propos tego proszenia dorosłego o pomoc. Bardzo by mi zależało, żeby po lekturze tej książki dzieci przychodziły do dorosłych i mówiły: ej, mam ochotę kogoś walnąć, pomóż mi. I tyle. One nie muszą wiedzieć od razu, co zrobić. To jest ten krok, który jest bardzo, bardzo ważny, bo dorosły wie. Jeśli mam ochotę rąbnąć młodsze rodzeństwo, bo, bo jestem zazdrosna o nie, o uwagę rodziców. Co zrobić ze swoją złością? Tu podaję różne, najróżniejsze przykłady i znowu powtarzam, złość jest w porządku. Możesz pokazywać złość na różne sposoby, ale nie możesz nikogo bić. Bicie boli, dlatego nie bijemy innych, nawet gdy czujemy złość. Nie bijemy maluchów, nie bijemy dorosłych, nie bijemy kolegów. Starałam się też, żeby było kilka sytuacji takich właśnie no przedszkolnych, grupowych, żeby to nie było tylko takie pojedyncze dziecko. Jeśli chodzi o radzenie sobie ze złością, są tutaj różne rzeczy do wyboru, bo wiadomo, że każdy maluch jest inny, więc dla jednego zadziała to, na innego zadziała coś innego. Co zrobić, gdy ktoś ci wyrywa zabawkę albo zaczepia cię w piaskownicy? Co zrobić, co powiedzieć, kiedy nie ma w pobliżu dorosłego, kiedy chcesz sytuację samodzielnie rozwiązać i co zrobić, jeżeli to nie działa. Ja powiedziałam stop, przestań, nie chcę i to po prostu nie działa. Jakie ja mam wtedy opcje? Tutaj cały czas dziecko, mam wrażenie i na tym mi zależało, ma takie poczucie, że jest zaopiekowane. Możesz działać samodzielnie, ale jeżeli czujesz, że potrzebujesz pomocy dorosłego, działaj właśnie tak. Ostatnia strona, powiem Wam, że zabrała mi najwięcej czasu i najwięcej przemyśleń, bo tutaj mówię o samoobronie, czyli co zrobić w momencie, kiedy nie ma w pobliżu dorosłego, wykorzystałaś już wszystkie te narzędzia, a dziecko agresywne nadal jest agresywne i nadal cię bije. Co wtedy zrobić? Masz prawo się bronić. Ta strona też jest zostawiona jako zdjęcie na blogu Aktywne Czytanie, tam gdzie opowiadam o książce. Gdy inne dziecko cię atakuje i nie chce przestać, nawet gdy głośno to komunikujesz, a nie ma w pobliżu dorosłego, odsuń stanowczo to dziecko od siebie i zawołaj głośno bicie stop. Nikt nie ma prawa cię bić, a ty masz prawo się bronić, jeśli słowa nie działają i nie ma dorosłych do pomocy. Potem odejdź od tego dziecka, nie musisz się z nim bawić. To się nazywa samoobrona. Ty już wiesz, że nikt nie powinien zaczynać bójki. Bicie stop. To co? Czytamy?